Podczas centralnego sprężystego zderzenia gładkiej kuli z taką samą kulą spoczywającą wymieniają się one prędkościami, to znaczy kula uderzająca się zatrzymuje, a uderzona odskakuje z prędkością, jaką miała kula uderzająca. Gdy uderzenie jest sprężyste, ale niecentralne, zachodzi sytuacja przedstawiona na poniższym rysunku. Zaznaczono dwa kolejne położenia kuli K1. Po prawej stronie tuż przed zderzeniem, a kula K2 wtedy spoczywała. Możemy rozpatrywać ruch każdej z kul jako złożenie ruchu wzdłuż osi pierwszej oraz ruchu wzdłuż prostopadłej do niej osi drugiej. Ruch wzdłuż osi pierwszej przebiega tak jak w zderzeniu centralnym, a składowe prędkości każdej z kul wzdłuż osi drugiej nie zmieniają się podczas zderzenia. Jest to zadanie z zderzeń. Należy się zawsze popatrzeć sobie odpowiednio, jakie to jest zderzenie. Tutaj to jest zderzenie doskonale sprężyste. Zatem możemy sobie już od razu powiedzieć, że zachowany jest pęd układu i energia kinetyczna. Ponieważ zderzenie jest niecentralne, pędy należy traktować wektorowo. Tutaj proszę w poleceniu na podanym rysunku rozłóż wektor prędkości K1 przed zderzeniem na składowe wzdłuż kierunku pierwszego i drugiego. Narysuj linią ciągłą tory ruchu obu kul po zderzeniu. No więc jeżeli chodzi o rozkładanie wektora prędkości, no to tutaj można się posłużyć metodą trójkąta, czyli suma dwóch wektorów prostopadłych do siebie, które tworzą wektor v. W tym przypadku tutaj, o, zaznaczmy sobie kąt prosty, tak? Czyli mamy wektor, mamy wektor wzdłuż toru drugiego, nazwijmy go V2, i wzdłuż toru pierwszego, nazwijmy go V1. Wiadomo, że przyłożenie tego wektora powinniśmy straktować w tym miejscu, tak? Dlatego tutaj również należałoby zaznaczyć ten kąt prosty do osi pierwszej. I tutaj byśmy napisali V1, V2. To jest tylko pomocniczo, tak żeby wiadomo było, skąd się to wzięło. I w ten sposób mamy rozłożony wektor V na składowe wzdłuż osi pierwszej i drugiej. Jest to po prostu wektor V jest sumą wektorów V1 plus V2. Następnie należy się zastanowić, jaki będzie tor ruchu obu kul po zderzeniu. No jest to dosyć oczywiste. Każdy się pewnie domyśla, że jeżeli kula uderza z prędkością w tą stronę i możemy je rozbić na prędkość składową w tą i w tą, no to jakby całe zderzenie, które chce popchnąć kulę w tą stronę, ponieważ jest to zderzenie doskonale sprężyste, czyli cała energia jest przekazana, no to kula K2 dostanie całą energię w tą stronę, A kula K1 dostanie usuniętą całą energię w tą stronę, więc zostanie jej tylko chęć poruszania się w tą stronę wzdłuż toru 2. Do tego będzie to właśnie tor 2 i tor 1. Tutaj należałoby narysować linię ciągłą. Oczywiście na maturze jest to łatwiejsze, bo się posiada linijkę. No i w zasadzie zadanie jest gotowe. Może jeszcze tak delikatnie to usprawnię, mówiąc to bardziej po ludzku. Cała ta część, ta kula jakby chce się przemieszczać cały czas w prawo. Ale ponieważ zderzenie jest w tym miejscu, możemy sobie narysować tutaj styczną do tego zderzenia i oznacza to, że cała siła, która jest przyłożona do tej kuli, do jej środka ciężkości, może być rozbita na siłę w odpowiednio tych stron, tych kierunkach i jakby z trygonometrii wynika, że no jest to podstawowa zasada w fizyce, wektory pod kątem 90 stopni na siebie nie oddziałowują, więc cała jakby składowa w tą stronę jest przekazywana do kuli K2, a kula K1 zostaje tylko ze składową w tę stronę, ponieważ tutaj jest kąt 90 stopni między nimi. I jakby żadna część, która działa w tą stronę, nie dotyka, jakbyśmy przenieśli wektor V2, on w tym miejscu działa jakby w tą stronę. Jakby działał delikatnie choćby w tą stronę, to wiadomo, że jest możliwość, że jakby on chce dotknąć tej kuli, a tutaj widzimy, że on się całkowicie z nią mija, już nie ma jak jej dotknąć. Dlatego właśnie tak po ludzku mówiąc, w ten sposób się można to wytłumaczyć, rozłożenie. Oczywiście na rysunku należałoby zostawić tylko V1, V2, no i te dwa tory. Następnie zadanie 2.2 to jest zadanie podpięte pod drugie. Aby uzasadnić twierdzenie, że podczas zderzenia sprężystego niecentralnego składowe prędkości każdej z kul wzdłuż osi drugiej się nie zmieniają, wystarczy skorzystać z tego, że. No i tutaj to odnoszą się do końcówki treści. Ruch wzdłuż osi pierwszej przebiega jak w zderzeniu centralnym, a składowe prędkości każdej z kul wzdłuż osi drugiej nie zmieniają się podczas zderzenia. No więc nie zmieniają się składowe wzdłuż osi drugiej, ponieważ wektory są do siebie prostopadłe. Ruch wzdłuż osi pierwszej przebiega jak w zderzeniu centralnym, to dlatego, że cała energia jest przekazywana energii kuli 2, a jest jakby przekazywana, czyli kula 1 ją traci. Więc zostaje jej tylko energia wzdłuż dwójki, ponieważ jest tu kąt prosty.
No i tutaj właśnie są cztery odpowiedzi. Spełniona jest zasada zachowania pędu, spełniona jest zasada zachowania energii kinetycznej, siła wzajemnego oddziaływania kul jest skierowana wzdłuż osi pierwszej i siła wzajemnego oddziaływania kul jest skierowana wzdłuż osi drugiej. No więc sam fakt tego, że spełniona zasada zachowania pędu jest prawdziwy, ale nic nam to nie daje, bo jak sobie zapiszemy, że mv równa się mv1 plus mv2, to nie daje to bezpośredniej informacji o tym, że składowe prędkości każdej z kul wzdłuż osi drugiej się nie zmieniają. Tak samo tutaj zasada zachowania energii kinetycznej, no to by było mv kwadrat na 2 równa się mv1 kwadrat na 2 plus mv2 kwadrat na 2. Również nie daje bezpośredniej informacji, bo to wszystko można w zasadzie skrócić do tego samego. No, nie dokładnie tego samego, ale do podobnego równania. I tutaj zostają nam C i D. Siła wzajemnego oddziaływania kul jest skierowana wzdłuż osi pierwszej lub drugiej. No to wiemy, już wcześniej mówiłem, wzajemne oddziaływanie kul to jest z trzeciej zasady dynamiki Newtona. Akcja równa się reakcja, tak? Czyli jeżeli mamy kulę K1 i kulę K2, no to kula K1, mając siłę w tą stronę, rozkładamy sobie tę siłę na dwie składowe, które są sobie, nie działają na siebie. No i wiemy, że składowa wzdłuż toru drugiego nie działa na kulę K2, za to składowa wzdłuż toru pierwszego doskonale wiadomo, że działa na kulę K2, czyli kula K2 też działa na kulę K1, przez to właśnie tutaj się traci ta prędkość, a tu zyskuje. No więc odpowiedzią jest poprawną jest odpowiedź C.